To jest trochę pracochłonne, ale... Czy jest pomoc? Chociażby z dwóch kół. Dobra. To za... Gdzieś tu bliżej, tak pokaż.
Mhm.
Czyli efekt jest taki, że niby to pomaga, ale dziurę większą robi. Niby to może na cztery koła, gdyby było założone na cztery koła, to wtedy może byłoby o tyle efektowne, że może by wyjechał. Ale boję się dlatego, że tutaj przednie koła nie mają tyle luzu między błotnikiem a oponą i mogą zawadzić mi o, o zderzak. W związku z tym nie jest to taki super system, który po prostu by wyjechał z każdego wszystkiego. Może, ale musiałabyś mieć grat samochód, żebyś się nie obawiał, że, że po prostu poniszczysz go. I może musiałyby być większe, te łopatki musiały być znacznie dłuższe, żeby to wyciągnęło. Bo widzę tutaj już z tej strony, nawet następna rzecz, widzę, że mi tu pas przerwał. Ten jest takie naprężenie, że pas przerwało, czyli po prostu to nie jest tak efektowne.
Aby się wydostać, potrzebujemy młotka. Szukamy drugiego systemu, który nas uratuje.
Tak bardzo dobrze przygotowany jestem do takiego eksperymentu, że zapomniałem dużego młotka, w związku z tym muszę używać kamień. Nie wiem, jaki on będzie skuteczny.
Polak potrafi. Trzeba sobie radzić w trudnych sytuacjach.
Najchętniej bym znalazł taki wielki hamulec.
Jedna strona została już przygotowana. Pozostaje jeszcze druga. I wtedy będziemy próbować stąd wyjechać. Nie no, się śmieję, ja będę, wiesz, gwiazdą, gwiazdą internetów kiedyś, ale muszę sobie zacząć to przygotowywać.
Mów, mów. Bardzo dobrze.
Jak ja już sobie muszę parę scenariuszy popisać, do nawet takich moich ogólnie opowieści stąd, co tutaj widziałam i zobaczyłam, ale to muszę sobie napisać, bo tak spontanicznie to, to już troszkę takie robiłam już, ale muszę się bardziej przygotować. Nie chcę być złym prorokiem, ale obawiam się, że te oto metalowe części niestety są za słabe, aby wyciągnąć nas z tego położenia. W większości przypadków ludzie przywiązują właśnie liny do jakichś dużych drzew. Niestety, jak widać, dookoła nas nie ma żadnych dużych drzew, tylko takie malutkie krzaki. Więc w związku z tym dlatego próbujemy tego sposobu. Ale czy coś z tego wyjdzie, to już nie wiemy.
Nie lina, tylko te kołki wyrwało.
Kołki zostały wyrwane.
Także to jest...
Jakiś komentarz?
Tak jest. Komentarz jest bardzo prosty. System może i działa. Jeszcze nie, ale sprawdzę to na drzewie. Drzewo musi być. Albo po prostu musi być bardzo mocno wbite i głęboko, bo tu jest po prostu sam piach. To jest za krótkie po to, żeby... Taki jest miękki piach, że to wyrwało wszystko. Taka siła, że patrz, pogięło, siła jest potężna, także musi być tutaj drzewo najchętniej. To niby system działa, tylko jestem ciekaw jak. Następna rzecz nie działa, czyli dlatego nie działa, że to jest za miękki piach tutaj.
Mimo wszystko można uznać to za sukces, ponieważ przynajmniej wiemy, jak wygląda sytuacja i możemy dopracować ten system, tak aby w przyszłości w sytuacji kryzysowej wiedzieć, jak się wydostać z takiego położenia, w jakim znajdujemy się teraz.